Witam na kanale PigeonPoland. Dzisiaj sobie zrobię taki środeczek tutaj do dezynfekcji gołębnika. Jako że w tym tygodniu przewiduję sprzątanie, to sobie zrobimy od razu dezynfekcję płynem, który będę tutaj prezentował. Dajemy sobie mydło. Ja tutaj wcześniej starłem to mydełko, żeby łatwiej go umieścić, łatwiej to mydło je umieścić w butelce. Wbijamy sobie to mydło. Nie chcę przejść. Jeżeli podobają Ci się moje filmy, zasubskrybuj mój kanał, by być na bieżąco. Nie chcę przejść na mydełko, to sobie je patyczkiem do sushi popchniemy. Jeszcze nam wyskoczyło. No i dobra, mydło mamy w środku. Teraz dajemy troszeczkę kubeczek letniej wody, żeby je rozpuścić. Co jeszcze dajemy do środka? Dajemy sobie alkohol jakiś do dezynfekcji. No jako alkohol, że ma właściwości odkażające, to sobie go dajemy. Ja tutaj mam klasycznie buteleczkę taką. Może to być denaturat, może to być spirytus. I myślę, że takie spokojnie wlejemy pół szklanki, czyli jakieś 125 ml. Damy sobie ocet. Ocet też ma właściwości właśnie tutaj wirusobakteriobójcze. I tutaj go nie żałujemy. Około szklanki trzeba wlać. Myślę, że jest. Dajemy sobie troszeczkę płynu do mycia naczyń, żeby nam się łatwiej sprzątało.
I teraz tak, dodamy sobie tutaj do tego, mam zaparzony goździk. Wcześniej go przygotowywałem. Jako że goździk działa też właśnie bakteriobójczo, to goździk nam się nada do tego środka specyfiku. No i tutaj mam zaparzony też jałowiec i czarny pieprz. To sobie też tutaj wlewam. Jak nam trochę wpadnie kulek, to też nic się nie stanie. Dobra. Mam to wlane. Myślę, że lejek już nie będzie mi potrzebny. I dajemy sobie troszeczkę, nie wiem czy widać, olejku eterycznego lawendowego. Parę kropelek. 30 kropelek wjechało tutaj do naszego środka dezynfekującego. Teraz to mydełko dobrze tutaj z tym płynem będzie trzeba rozmieszać, żeby to się nam fajnie rozpuściło. Później jak to będzie w buteleczce z atomizerem, w atomizerze, to żeby nam nigdzie tam się rureczka nie zatykała. No i co? I praktycznie płyn jest gotowy do użytku, do sprzątania. Jak tylko mydełko nam się tutaj ładnie rozpuści.
Także tutaj mamy taki na szybko płyn czyszcząco-dezynfekujący. No mówię, podstawa to jest alkohol. Dobrze by było, gdybym miał spirytus. Spirytusu nie posiadałem na obecną chwilę. Im mocniejszy alkohol, tym lepiej. Myślę, że taka 70 do 96% to jest dobrze, bo teraz jak tutaj rozcieńczyłem to z płynami, ze szklanką wody, z goździkiem, z jałowcem, to tutaj nasz płyn praktycznie troszeczkę stracił na mocy, w sensie alkohol, tak? Alkohol stracił na mocy, no i ocet. Ocet też jest dobrym takim środkiem, który dezynfekuje, który ma właściwości właśnie jakieś tam odkażające. Jak wekujemy na przykład, nie wiem, powiedzmy ogórki, czy jakieś tam robimy warzywa w zalewie octowej, tak, no to stoi sobie to dość długi czas, nic się z tym nie dzieje, no bo jak wiadomo, no ocet ma te właściwości odkażające. No i w alkoholu też praktycznie żadne bakterie ani wirusy się nie rozwijają. Tutaj proszę nie patrzeć na mnie jak na jakiegoś postrzeleńca czy jakiegoś dziwaka, że później będziecie mnie wytykać palcami, o to jest ten, co wlewa wódkę do płynu do sprzątania gołębiom. No, odkazić trzeba, wiadomo, są różne środki na rynku odkażające, dezynfekujące. Jakieś proszki, nie proszki, koncentraty do rozrabiania, tak. Okej, no ja to rozumiem. Ale ja tutaj sobie robię, że tak powiem, domowe sposoby takie na płyny. W sensie, no, stosuję i sodę jakąś tam, ocet, różne takie rzeczy. No, soda też jest właśnie alkalizująca na przykład, więc po occie można posypać, przesypać sodą, żeby to się gdzieś tam wytrąciło. Aczkolwiek ocet bardzo szybko się utlenia, wietrzeje, tak, także ten zapach też się długo nie będzie utrzymywał. Tutaj jeśli chodzi o walory zapachowe, To pachnie bardzo przyzwoicie, jest wyczuwalna ta lawenda. Wyczuwalne mydło, ocet praktycznie jest jakoś mocno niewyczuwalny, więc polecam, jeśli komuś zależy na tym, żeby nie pakować dużo kasy w jakieś tam płyny dezynfekcyjne czy coś. No ja tam akurat dużej uwagi do tego nie przywiązuję, żeby tam finansowo czy coś, ale po prostu chcę tutaj Wam pokazać, że domowymi sposobami też się da. Praktycznie nie ma jakiejś tam dużej filozofii i długo się tego nie przygotowuje. I teraz to tutaj mamy ogarnięte, mamy płyn nasz, tutaj mam prawie litr, czyli to gdzieś myślę, że na dwa razy mi starczy, czyli na dwa pomieszczonka w gołębniku. I teraz przechodząc do takich tematów bardziej przyziemnych, jest nas tutaj 425 Was subskrybentów, co mnie to już bardzo cieszy. Mam nadzieję, że jak najszybciej dobijemy sobie tego 1000 subskrybentów. Jak będzie 1000 subskrybentów, zrobimy sobie konkurs, ale o konkursie powiem, jak dobijemy do 500. Myślę, że im będzie tutaj szybciej 1000 osób, szybciej konkurs będzie. Myślę, że wszyscy będziecie tutaj zadowoleni z tego. Myślę, że będziecie zadowoleni, bo planuję fajne nagrody. 4 sztuki. Zrobimy sobie wtedy chyba live'a i wyłonię 4 laureatów, którzy otrzymają fajne tutaj <clears throat> gadżety kanałowe. Ale to mówię, im będziecie szybciej klikać subskrybuj i będzie nas więcej na kanale, to będzie szybciej konkurs. Także na dzisiaj to tyle. Dzięki za uwagę. PigeonPoland. Pozdrawiam.